Przygody drużyny Sir PETera. Gdy ostatnio słyszeliśmy się z Petunią i Petryniem, wyruszali oni na nie lada przygodę. Mieli przed sobą spore wyzwanie – znaleźć Sir PETera i dołączyć do jego ekologicznej misji. Niewątpliwym było, że oboje sporo wiedzieli o recyklingu i mądrym zarządzaniu odpadami. Wiedzieli jednak też, jak ważne jest stałe pogłębianie wiedzy. W końcu ekologia to dziedzina, która ciągle się rozwija. No i czy jest na świecie lepszy nauczyciel niż Sir Peter, który latami zgłębiał tajemnice plemienia rekologów? Pierwsze dni ich poszukiwań były interesujące. Uczyli się tego, jak być dobrymi kompanami podróży, dbać o to, by każde z nich czuło się wypoczęte i szanowane. Szybko jednak udało im się ustalić wspólny rytm i prawie bez słowa potrafili wyczuć, gdy potrzebują odpoczynku. Nie ma co, ich wycieczka była sporym sprawdzianem przyjaźni między czarodziejką i skrzatem i udało im się go zdać na celujący. Petunia i Petrynio nie musieli też martwić się o to, czy długo będą szukali rycerza. Dlaczego? Dlatego, że cała rekologiczna wioska od dłuższego czasu huczała na temat jego przygód w odległej Japonii. Ale co robił tam Sir Peter? Przebywał on w miasteczku Kamikatsu, które otoczone jest malowniczymi górami i przez które przepływa krystalicznie czysta rzeka Katsura. Jednak nie chodziło tutaj o zwykłe wakacje. Jego celem jak zawsze była ekologia. Kamikatsu nie było zwyczajnym miasteczkiem. Zamieszkałe przez zaledwie 1500 mieszkańców, było ono światowym mistrzem recyklingu i udowadniało, że wspólnymi siłami można dobrze dbać o planetę. Petunia i Petrynio nie mogli się doczekać, aż na własne oczy zobaczą, jak mieszkańcy Kamikatsu dbają o recykling. Ich wioska ekologów obfitowała w wiele zaawansowanych ekodziałań, ale mieli do pomocy magię i setki lat pracy nad ekologią. Ich chęć jak najszybszego spotkania z Sir Peterem w Japonii jednak nie przeszkodziła im w tym, by czerpać przyjemność z podróży. Postanowili więc po drodze odwiedzać ciekawe miejsca, o których czytali tylko w książkach i słuchali w opowieściach. Po cichu liczyli też na to, że swoimi opowieściami będą mogli zaskarbić sobie łaski Sir PETera. Trochę obawiali się tego, że nie będą mieli nic ciekawego do opowiedzenia tak doświadczonemu rycerzowi.
Zmierzając ku Kamikatsu, odwiedzili więc Wielki Kanion w Stanach Zjednoczonych Ameryki, gdzie pękali ze śmiechu, wymyślając co dziwaczniejsze słowa do powtórzenia przez echo. Drugiego dnia wycieczki wylądowali w Tanzanii, gdzie zostali serdecznie przyjęci przez Masajów, wraz z którymi zwiedzali przepiękną sawannę w Parku Narodowym Serengeti. Petunii szczególnie podobało się to, że mieli okazję zobaczyć zebry, żyrafy i słonie. Oczywiście jako mądrzy goście wraz z Petryniem trzymali odpowiedni dystans od zwierząt i słuchali się mądrych rad tubylców. Wiedzieli, że dobry ekolog nie tylko dba o recykling, ale też szanuje otaczającą go faunę i florę. Trzeciego dnia nadal mało im było przyrody. Zawędrowali więc do Puszczy Białowieskiej, która słynna jest z tego, że kryje w sobie wiele wyjątkowych roślin i zwierząt. To tam poznali najlepszych na świecie architektów, grupę bobrów, która nieustannie dba o ekosystem puszczy, tworząc imponujące tamy. Co ciekawe, Petrynio dzień wcześniej nie bał się słoni, ale w Puszczy Białowieskiej trochę chował się za przewodnikiem, gdy niedaleko nich przeszedł dostojny, włochaty żubr. I na nic zdało się mówienie, że to delikatne, mądre zwierzęta. Petrynio wolał mieć pewność, że razem z Petunią dawali zwierzęciu przestrzeń na spokojne zajadanie się trawą. Ostatnim punktem przed spotkaniem z Sir Peterem była wielka rafa koralowa w Australii. Wizyta ta przypomniała im, jak ważne zadanie przed nimi stoi. W końcu, tylko dbając o planetę i ekologię, można zapewnić przetrwanie tego przepięknego, wyjątkowego miejsca. Im bliżej było Japonii, tym większy stres dopadał Petunię i Petrynia. Co jeśli Sir Peter ich nie polubi? A może szybko okaże się, że wcale nie znają się tak na ekologii? W końcu chcą dołączyć do nie byle kogo. Sir Peter o ekologii wie wszystko. Czuli się jak przed pierwszym dniem w szkole. Niepewni tego, co ich spotka i podekscytowani przygodami, które na nich czekają. Cieszyli się więc, że razem ruszają w nieznane. W końcu od czego są przyjaciele, jeśli nie od wspierania siebie nawzajem w nowych sytuacjach? Po kilku dniach ciekawej tułaczki Petunia i Petrynio pojawili się u bram Kamikatsu. Nie ma co, było to zachwycające miejsce. Tradycyjne japońskie domy na tle majestatycznych gór zapierały dech w piersiach. Nasi przyjaciele nie mogli wyjść z zachwytu nad miasteczkiem i co ruch przekrzykiwali się, wskazując na nowy detal warty uwagi. Nie zauważyli więc, że naprzeciw nich idzie nikt inny jak Sir Peter.
A wy to chyba mnie szukacie, prawda? Zakrzyknął Sir Peter, uważnie przyglądając się nowo przybyłym. Nie ma co, nieźle zaskoczył tym Petunię i Petrynia. Ojej, no tak, my tutaj jakby się rozglądamy, tak to jest ładnie i czysto, wszystko jest naprawdę piękne, zakłopotała się Petunia. Także tego, no, jesteśmy, dodała. Dzień dobry, miło cię poznać, dodał ochoczo Petrynio. Sir Peter przez dłuższą chwilę przyglądał się swoim nowym towarzyszom, aż ryknął śmiechem. No witam, witam, czekałem na was. Coś czuję, że czeka nas sporo ciekawych przygód. Niezłe z was asy, zakrzyknął radośnie. Petunia i Petrynio aż dostali skrzydeł. Sir Peter okazał się być nie tylko znanym mistrzem ekologii, ale też sympatycznym rycerzem. W drodze do domu, w którym tymczasowo pomieszkiwał, zasypali go opowieściami o miejscach, które odwiedzili po drodze. Słuchali też o krainach, które odwiedził Sir Peter, o lodowcach i gorących źródłach na Islandii, gęstych lasach deszczowych Amazonii i małych, niby niepozornych wioskach u podnóża Himalajów, w których Sir Peter nie znalazł ani jednego papierka porzuconego na ziemi. Cała trójka w trakcie rozmowy czuła, że nie jest to zwykłe spotkanie na chwilę, ale początek drużyny, która będzie działać na rzecz ekologii przez wiele, wiele lat. Po dotarciu do domu, zjedzeniu ciepłego posiłku i rozpakowaniu podróżnych sakiew, Petunia i Petrynio ruszyli na poznanie mieszkańców Kamikatsu. Na głównym placu miasteczka Sir Peter przedstawił ich Tomoko, która do tej pory wraz z nim działała na rzecz ekologii w jej rodzinnych stronach. Wspaniale, że dołączyli do nas kolejni mistrzowie ekologii, cieszyła się dziewczyna. Jak wiecie, Kamikatsu jest znany na cały świat z tego, jak mądrze podchodzi do recyklingu. Cały czas jednak pracujemy nad tym, by jeszcze lepiej dbać o naszą planetę, dodała. Od jakiegoś czasu razem z Tomoko i innymi mieszkańcami szukamy rozwiązania problemu, który od dawna przeszkadza w osiągnięciu kolejnego ekologicznego celu. Może wy będziecie w stanie nam pomóc? Zapytał Sir Peter. Petunia i Petrynio spojrzeli się niepewnie na rozmówców. Ale jak to? Oni mają zrobić coś, czego nie jest w stanie osiągnąć nawet Sir Peter? Widzę, że trochę się przestraszyliście, uśmiechnął się rycerz. Pamiętajcie, może mamy więcej doświadczenia niż wy, ale za to nie znamy się na magii. Petunio, Petrynio, nie bójcie się pokazać nam, co potraficie.
Dodał. Po tej rozmowie cała czwórka wybrała się na polanę, gdzie długo toczyli dyskusję na temat problemu z recyklingiem szkła w Kamikatsu. Okazało się, że mieszkańcy miasteczka, mimo tego, że wiedzieli, że nie każdy szklany produkt powinien trafić do pojemnika na szkło, nadal często nie stosowali się do tej zasady. Wszystko wydawało się zbyt skomplikowane. Dlaczego szklany słoik może trafić do pojemnika na szkło, a naczynie żaroodporne już nie? Petunia, słuchając tej opowieści, wiedziała, gdzie leży problem. Sama borykała się z nim jako młoda, uparta rekolożka. Nie wystarczyło jej poznanie zasad, do których miała się stosować. Musiała wiedzieć, dlaczego ma coś robić. Tego wieczora zabrała się więc do pracy. Wystawiła na środek kuchni wielki gar i raz po raz testowała kolejne szklane przedmioty. Odrobina zaklęć i magiczna mikstura rozdzielająca szkło na mikroelementy sprawiły, że odkryła szklaną tajemnicę. Bardzo zależało jej na tym, by zrobić dobre wrażenie na Sir Peterze i Tomoko. Dlatego razem z Petryniem całą noc spędzili nad stworzeniem planu działania. Rano, podczas śniadania, zmęczeni, ale dumni z siebie przedstawili swoje magiczne odkrycia rycerzowi. Sir Peterze, przeglądając wczoraj ręcznie pisane księgi mojej babki Petrycji, trafiłam na zaklęcie, które pozwala czarującemu zbadać, co dokładnie znajduje się wewnątrz danego przedmiotu. Razem z Petryniem testowaliśmy więc wszystkie szklane przedmioty, jakie nam tylko przyszły do głowy. Od starych szklanek po porcelanę i żarówki. I okazało się, że szkło szkłu nierówne. Czary nie kłamią. Różne przedmioty mają inny skład chemiczny. Zaklaskał w ręce Petrynio. Sir Peter, chwilę temu jeszcze lekko zaspany, szybko się ożywił. To wspaniałe wieści! Wiedziałem, że wasze magiczne talenty nam pomogą. I teraz pytanie, co teraz? Zadumał się. Na to też mam pomysł, ucieszyła się czarodziejka. Razem z Petryniem zrobimy akcję edukację. Pokażemy młodym i starym mieszkańcom Kamikatsu, jak odkryliśmy tajemnicę szkła. Tak, Petunia wie, co to znaczy być upartym uczniem, który musi mieć wszystko doskonale wytłumaczone. Kto jak nie ona pomoże innym zrozumieć recykling szkła? Petrynio puścił oczko do przyjaciółki. Jak powiedzieli, tak zrobili. Wiedza, magiczne umiejętności i skłonność do żartów Petunii i Petrynia szybko okazały się przepisem na rekologiczny sukces edukacyjny. Niewiele czasu minęło, a mieszkańcy Kamikatsu nie pamiętali już, że kiedykolwiek mieli problemy z recyklingiem szkła. Nasza trzyosobowa drużyna mogła więc pożegnać się z Tomoko i ruszyć w dalszą podróż. Gdzie dotarli? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku.